Ciekawostka, w męskiej toalecie są tylko pisuary, nie ma toalet, toaleta jest damskiej. Srać tu mogą tylko kobiety. Sorry. I tak się właśnie prezentuje cenota Zacil-Ha. Zdecydowanie fajne, przyjemne miejsce, warte swojej ceny. sto pesosków, śmiało płaćcie, a my lecimy dalej. Dobra, no to pierwszy tip na dzisiaj jest taki, żeby przy wejściu tutaj do ruin w Tulum schować do plecaka mikrofon i statyw, jeśli macie takowe. I po prostu z tego wyciągnąć, jak już wyjdziecie, bo gościu jak widzi, to każe oddać to w depozyt. A jak go pytam, skąd wie, że nie mam drugiego w plecaku, albo skąd wie, że ci wszyscy ludzie, którzy wchodzą, nie mają tego w plecaku, to potrafi, nie potrafił odpowiedzieć. Tak czy siak schowajcie sobie i zaraz za przejściem po prostu wyciągnijcie z powrotem. Dużo turystów, mało covidów. Picadillo de res, czyli picadillo z wołowinką. Do tego jest ryż, do tego jest fasola. Oczywiście standardowo sosiki. Tutaj są placuszki, tortille. I tu jeszcze mamy napój. Coś takiego, taki zestaw obiadowy, czyli ten obiadzik plus napój kosztuje sześćdziesiąt pięć peso, czyli jakieś tam jedenaście złotych powiedzmy. jedenaście dwanaście złotych. Mega spoko opcja i to będzie mega dobre. I Karolcia już też dostała. No. Jak jesteście głodomorami, to nie zapominajcie, że możecie to wszystko zamiast jeść normalnie łyżką do papy, możecie sobie to wszystko razem z fasolą, z ryżem, z mięskiem, z warzywkami zapakować ładnie do tortilki i zeżreć jak takosa. Zawsze dodatkowe kalorie. Jest węgiel z ryżu, jest węgiel z ziemniaków, jest węgiel z mąki kukurydzianej, tylko węgla drzewnego. I to wszystko ciach, jak takoska.
Muy bonito, amigo.